Cześć, dziś genialny, krótki film o tym, jak wyczyścić napęd. Mianowicie bierzemy motocykl, uruchamiamy silnik, wbijamy sobie załóżmy jedyneczkę, troszeczkę zwiększamy obroty, koło nam się ładnie kręci, no i zaczynamy na przykład taką szczotką e, czyścić napęd. Kurde, o ile szybciej niż mielibyśmy na postoju tam tą szczotką ruszać lewo, prawo, ale wyobraźmy sobie, że ten kijek bambusowy, jaki mam, jest to nasz palec, który niefortunnie w ten napęd skoczy. No i zobaczmy, co się stanie. Wyłączę ten motocykl już. Spójrzcie. Tyle zostało z mojego kijeczka. Ładnie obcięty. Ładnie. Gdzie druga część spadła? Powiem szczerze, nawet jej, nawet jej nie widzę, gdzie ona jest. Nieważne, znajdę ją sobie. To się stało z kijeczkiem. Spójrzcie, jak równiutko obcięty. Mogłoby się stać z naszym palcem. Pomysł genialny, łańcuch tak napięty. Jak gdybyśmy go napięli jeszcze mocniej, łańcuch byłby, nie mówię nie łańcuch, tylko efekt byłby jeszcze ciekawszy. Więc uważajcie na te wszystkie porady w internecie, jak to szybko i sprawnie czyścić łańcuch. Z waszym palcem może się stać dokładnie to, co z tym kijkiem.